Gdy wróci się z długiej wyprawy z workami pełnymi skarbów, na każdego archeologa czeka równie przyjemna część pracy, jaką jest sprawdzenie, jakie skarby się zdobyło, porównanie jednego do drugiego i baczne przyjrzenie się każdemu, bo każda złota moneta, każdy złoty kielich niby takie same, a jednak inne. Cześć, tu Bork, Retrogralnia. Dzisiaj mam dla Was porównanie trzech edycji gry, która miała swoją premierę tydzień temu, Tony Montezuma's Gold. Porównamy, jak wygląda ona na Commodore 64, Atari i Amidze. A wiecie, możecie być nawet tym porównaniem trochę zaskoczeni. Przy okazji, jeśli chcecie kupić sobie jakieś nowe, stare lub bardzo stare gry po taniości, zapraszam Was do odwiedzenia strony Instant Gaming, gdzie możecie z moim reflinkiem zaopatrzyć się w kody do gier, zarówno na peceta, na różnych sklepach, ale także na konsole. Na razie widziałem, że kupujecie głównie Fallouty, ale zapewniam Was, to nie jest jedyna dobra retro gierka na świecie. Wracamy jednak do Tony'ego. Z okazji tego filmu postanowiłem zdobyć wszystkie trzy wersje gry w postaci cyfrowej. I choć już pliki na Commodorka miałem od programisty tej wersji, a i pewnie bym dostał i pozostałe, to uznałem, że rodzime inicjatywy wspierać trzeba i zakupiłem trzy kopie w necie po 9,99 dolara każdą, plus VAT. W każdej z tych wersji znajdziecie, o dziwo, trochę inną zawartość. W komodorowskiej mamy trzy wersje gry, kartridżową, dyskietkową i na SD2IEC oraz bardzo ładną i obszerną instrukcję w PDF-ie. Wersja atarowska zawiera grę kartridżową w dwóch formatach, mały plik README, trochę grafik z gry oraz niepowtarzalną, kolorową wersję komiksu z intra. A wersja amigowa zawiera obraz dwóch dyskietek w plikach ADF i basta. Jeśli idzie o wersje pudełkowe, to w tej chwili jest na nie tak duże zapotrzebowanie, że nie udało mi się jeszcze ich wyprosić od wydawców, ale kto wie, może kiedyś się uda. Zastanawiałem się do ostatniej chwili, jak podzielić ten film. Mam bowiem dla Was swoje gameplaye i obserwacje, jak i też twardą wiedzę historyczno-techniczną przekazaną mi przez Macieja, programistę wersji komodorowskiej tego tytułu. Zacznę jednak chyba od gameplay, opowiem w nich, co zauważyłem, a potem będziemy mogli to skonfrontować z wiedzą ekspercką. Dobra? To co, może na początek wersja atarowska, odpalona na Atari 130XE z AVG kartem. W tą wersję jeszcze nie grałem, no wydaje mi się, że może przez chwilę w demko. Zacznijmy może od wersji na Atari. Mam tutaj Atari 130XE i zaraz sobie odpalimy Toniego. Grafika prawdopodobnie będzie praktycznie taka sama jak na Commodorku.
No bo te komputery Commodore i Atari miały, jeśli chodzi o dwa kolory, ten dwukolorowy chyba bardzo do siebie podobne możliwości. Oczywiście inna jest muzyczka, ale wita nas ten sam komiks. Mamy chyba menu, informacje o grze. Ciśnijmy Fire. I przeszliśmy od razu do gry. Nie ma żadnych opcji. A w Commodorku tych opcji troszkę było. Zobaczmy, jak się steruje. Ok, tutaj znowu wymagane jest sterowanie trochę mi nieprzychylne, czyli na początku wyciągnięcie joysticka w dany kierunek, a potem dopiero fire. No ale mam nadzieję, że się przyzwyczaję. Niestety to nie Commodore, gdzie miałem kontakt z programistą, który specjalnie napisał dla mnie poprawkę w kodzie, by mi się łatwiej sterowało. Zmieńmy sobie może tryby kolorystyczne. Atari ma 127 kolorów, prawda? Więc tutaj tych kolorów będzie chyba więcej niż na Commodorku. Nie wiem, jak jest w tym trybie graficznym. Co ciekawe, według mnie, <laughs> jeśli chodzi o poziom tej gry, to najtrudniejszy jest pierwszy. Potem ta gra się na moje oko robi prostsza. Czyli jak tylko zejdziemy tutaj, to już <laughs> będzie łatwiej. Tutaj jestem przekonany, że ten kawałek wygląda inaczej niż na Commodore 64, bo na Commodore 64 ten nietoperz zawsze wlatywał chyba na dół. Sprawdzę to jeszcze oczywiście na nagraniu. Tego nietoperza przez to nie dało się ominąć. I tak samo tutaj było inaczej trochę wejście chyba zrobione. Z tego wynika, że ja na Commodorku chyba z jakiegoś glitcha korzystałem, bo dało się na Commodorku wskoczyć tutaj po gzymsie. A tak to muszę chyba wskoczyć tam na górę i dopiero tam. Aj! Dałoby to się zrobić. To się bez problemu da zrobić. No tak. Czyli mamy tutaj pewną różnicę, jeśli chodzi o gameplay. Tu trochę niestety zlamiłem. A propos lamienia. W tej wersji nie ma nieskończonych żyć. Kurczę. Wersja na Atari jest trudniejsza od wersji na Commodorka. Nie ma cheatów, nie ma uruchamiania od... Przynajmniej nie kojarzę, nie widzę uruchamiania od kolejnego levelu. Na początku ruch, potem no muszę się do tego przyzwyczaić. Ta gra w wersji na Atari bez oszukiwania. O, zresetowało mi opcję. Trochę jest trudniejsza. A propos opcji, opcją zmienia się Dźwięk. Albo brak dźwięku, albo same efekty, albo muzyczka, albo muzyczka i efekty. Czyli tutaj jest lepiej niż na Commodorku, bo na Commodorku mieliśmy albo muzykę, albo efekty. A nie dało się grać tak albo tak. To również efekty dźwiękowe są inne niż na Commodorku. O, trochę mi idzie lepiej za drugim razem już, co nie? Nie dam się zabić tak łatwo. O kurde, tego dotknąłem, ale nawet nie było efektu dźwiękowego. No to co? No to idziemy na te czaszki. One są... Okej, tak to jedno życie bym stracił, czy właściwie zatruł czaszkę. I takie tu odzyskam. Aha, nie odzyskam, bo klucz. Okej, mamy klucz. A tutaj możemy generalnie zejść do poziomu, do katakumb. A w Commodorku były numery poziomów. A, tutaj się w ogóle zmienia kolorystyka za każdym poziomem. Jest to jakaś opcja. Dobra, nabieramy bonusków. Nie no, przyjemnie się gra. Kurde, powiem wam szczerze, że jeśli chodzi o grę, no muszę powiedzieć, że <laughs> jest to jedna z lepszych gier, jakie grałem na Atari. No, bezsprzecznie trzeba tak powiedzieć. Jest to naprawdę... Aha, uff, ale miałem szczęście. To był fałszywy alarm. Myślałem, że już się zabiłem. No i koniec gry. No okej. O, dobra. Niby się życia skończyły, niby score jest 0-0, ale zaczynam od tej planszy, od której skończyłem. Także jest tutaj pewien sposób continue, którego na Commodorku nie było. Mamy game over, ale zaczynamy od tego samego miejsca, w którym skończyliśmy. Ok, to może nie sprzyja nabijaniu wyników, ale jest fajny, ale jest ok, jest ok. Chociaż nie wiem, czy do trenowania nie jest tutaj lepszy pomysł z Commodorka, gdzie mamy jednak tą możliwość wyboru levelu, a jeśli giniemy, to giniemy już definitywnie i wracamy do początku. A posłuchajmy, jakie są tutaj, posłuchajmy, jaka jest tutaj muzyka.
Tak jest, bo w każdej lokacji jest inna muzyczka. Też akurat ta jest dosyć okrutna. Au! Dobra, kolejny game over, ale myślę, że starczy, jeśli chodzi o Atari. Tyle Atarynki, teraz przejdziemy do wersji amigowej, odpalanej z Amigi 600 z Goteka. Jest jedna rzecz, którą wyciąłem z gameplayu, bo trochę za długo trwała. Musicie wiedzieć, że jeśli chodzi o Amigę, to jest to jedyna wersja gry, w której doładowanie z dyskietki trwa nawet kilkadziesiąt sekund i to kilka razy podczas ładowania i doładowania leveli. Na Commodore też niby można grać z dyskietek, ale tam ładowanie jest przebłyskawiczne dzięki zastosowanemu turboladerowi. Jeśli chodzi o Amigę, no to mamy tutaj możliwości cheatowania, nieskończone życie, brak potrzeby używania kluczy i ekran startowy. Czym to się zmienia? Ok, klawiaturką, ale na razie nie będziemy oszukiwać. Spacja. No i pierwsze, co było słychać, to muzyka w stereo. No, grafika na razie jest bez zmian, natomiast muzyka naprawdę podoba mi się. Trafiliśmy do menu. Jest trochę podobne do Commodorowskiego. Joystick keyboard, change color, F10 pause game, escape exit. Ok, no to jest tylko takie naprawdę, to było takie tylko przypomnienie tego, co można zrobić w grze, a nie raczej menu konkretnie. Muzyczka stereo. Ok, sprawdźmy tutaj sterowanie. No tak, tak jest jak wszędzie. Tylko na Commodorku możemy włączyć sluggish control. Tutaj mamy grafikę i muzykę razem. Da się to zmienić? Tak. Możemy wyłączyć muzykę. Jezus Maria, ale się przestraszyłem. Okej, dobra. <clears throat> To było trochę dziwne. Jednak co gra? Albo ten joystick nie łapie, albo tutaj trzeba dłużej fire przycisnąć. Bardzo możliwe, że to jest kwestia dłuższego przyłożenia, przytrzymania fire'a. Wybaczcie mi, że będę patrzył w bok, ale mam tutaj monitor z lepszymi proporcjami obrazu. Jezus Maria. Wydaje mi się, że te efekty Ogólnie te takie stroboskopowe efekty są mocniejsze w Amidze. Tak, i widzicie, tutaj jest tak samo jak w Commodorku, że ten nietoperz leci dołem i potem wlatuje aż na ramkę. Czyli tu muszę się schylić. No i niestety. I tak tutaj też nie mogę wskoczyć jak w Commodorku po ścianie. Mam też wrażenie, że ten ludzik chodzi bardziej takich, powiedziałbym, powiększymi skokami po tej drabince. Jakby to był tryb tekstowy. W Amidze chyba trybu tekstowego nie ma. Kiedy ja tu powinienem skoczyć? Kiedy czaszka jest na dole? Tak. Dobra, tu się w miarę mi udało. A tutaj jak czaszka jest na górze, tak? Dobra, nie jest źle. A tutaj powinno być w miarę ok. Ok. No i tu trzeba uciec przed ziomkiem, tak? Nie ma problemu. No ej, no takich rzeczy nie lubię. Takich rzeczy nie lubię. Kluczyk, kluczyk i tu sobie zejdę? Tak, sobie tutaj do kolejnego poziomu. O, trzeba dyskietkę zmienić. Zmieniona. Też przekonamy się pewnie, co się dzieje, jak się zabijemy. Swoją drogą, a to jest chodzenie. Gdzie tu jest zmiana? Można sobie grać na klawiaturze, to jest też fajne w sumie. W każdej wersji na klawiaturze można grać, natomiast wydaje mi się, że na Amidze jest to najwygodniejsze, bo Amiga ma najfajniejsze kursory. Swoją drogą nie wiem, jak się tutaj zmienia kolorystykę. Na tej wersji kolorystykę trzeba by zmieniać chyba na klawiaturze numerycznej, której nie mam. Taka była chyba informacja na początku gry. Ej! No dobra, nie zauważyłem tego. Okej, 2T. A i tutaj mogę sobie spokojnie zejść do kolejnego levelu. Znaczy, może nie kolejnego levelu, ale w dół. Tutaj będą pewnie jakieś drzwi.
Dobra. Ciekawe, czy stąd spadnę bardzo ładnie. A, no tak. O, udało się. Mam troje kluczu. Znaczy, Boże, zupełnie tej cholernie zauważyłem. No dobra. Zginąłem i zobaczymy, w którym miejscu się odrodzę. Czy będzie jak w Commodorku od nowa, czy jak w Atari od tego poziomu, na którym skończyłem. Chociaż w przypadku Amigi pewnie będzie od nowa. Tak, w przypadku Amigi jest od nowa, bo w Amidze można <laughs> jak w skrakowanych grach w trainerze dopiero ustawić. Change color. Nie rozumiem tego. Joystick, keyboard JK, change color. A, tutaj możemy zmieniać kolory. Tutaj możemy zmieniać kolory i te kolory zostają zapamiętane? Sprawdzimy to. Nie, no dobra, tu chodzi. Joystick też chodzi. Keyboard. Nie, no tutaj zmiana kolorów działa tylko w menu. Z tego, co tutaj się orientuję. Innej możliwości chyba nie ma, a może to jest wina Amigi 600. No tutaj nie jestem w stanie do końca tego wam powiedzieć. No.
I na tym koniec Amigi, a teraz już krótko wersja na Commodore 64, którą osobno recenzowałem jeszcze przed oficjalną premierą. Dzisiaj gram na Ultimate 64 w wersji kartridżowej. Jeśli jednak interesuje Was dodatkowo, jak ta gra ładuje się też z prawdziwej dyskietki i z SD-tujek, obejrzyjcie tą przedpremierową reckę sprzed kilku tygodni.
No i jeszcze wersja na Commodore 64. No zdecydowanie moja ulubiona wersja, bo grałem w nią najwięcej. Ale ma chyba zbyt długie intro. Wydaje mi się, że to przeplatanie osób, które stworzyły, nazwisk osób, które stworzyły grę z samym komiksem, trochę za długo to trwa. Natomiast muzyczka mi się podoba chyba najbardziej. I ta gra ma też najbardziej, że tak powiem, rozwinięte menu. Ja sobie odpalam to Sluggish Control, czyli to ulepszone działanie joysticka, czy może ułatwione działanie joysticka, i zostawiam opcję nieśmiertelności. Kolorki można zmieniać podczas grania. Zostawimy je sobie. I co? I odpalamy gierkę. Kolorki są pod F1, tak? Tak.
W Commodorku nie ma możliwości naraz grania z dźwiękiem i z efektami. Matko jedyna, no nie pamiętam. To jest trochę straszne, że każdą tę grę, kurde, w każdej z tych gier trzeba na początku coś... Na początku niestety muszę się znowu przyzwyczaić do komodorkowych. Nie wiem, czy timingów? Czy mi się tylko śni, że one są różne od siebie. To może jest tylko mój wymysł. No naprawdę jest mi trudno powiedzieć. Musiałbym to naprawdę zobaczyć na nagraniu. No tak. Nie wiem, dlaczego zrobił taki dwuskok. Nie puściłem Fire'a. To był błąd. Mój błąd. W tego typu grach no trzeba uważać, co się robi na joysticku. O, podoba mi się, że nie ma tego kurde mrugnięcia na cały ekran, jak się przechodzi przez drzwi, bo to bardzo psuje grę. I zobaczcie, tutaj jest jakoś inaczej. Nie wiem, czy to jest bug, ale ten nietoperz w wersji na Atari i na Amigę jest wyżej. Tutaj no nie ma możliwości go ominięcia. Ja przynajmniej takiej możliwości nie widzę, dlatego... O kurde, znowu ten fire. Okej, tutaj tak sobie wszedłem, ale z tego co kojarzę można było, o, tak wejść. Widzicie? W ten sposób. Tak, tutaj jest tak zrobione, że się skacze za każdym razem. Teraz to nie jestem pewien. Trzymam fire i cały czas skaczę. Nie jestem pewien, czy tak jest w wersji na Amigę i na Atari. Huh. Aż to za chwilę, aż to sprawdzę, czy trzymanie fire'a powoduje takie podskakiwanie. Tutaj jest tak to zrobione, że żeby skoczyć drugi raz, to trzeba znowu przycisnąć fire na joysticku. No i tak samo jest raczej na Amidze, bo bym też zauważył, że jest inaczej. <laughs> Kurczę, każda z tych gierek ma ciut inne zasady. Drobne różnice w sterowaniu. Ciekawe.
Tak, podoba mi się, że tutaj nie mrugają te... Ekran nie mruga podczas... No tutaj jest niestety, widzicie, inna metoda na przechodzenie. Wybaczcie mi, że tak lamię strasznie, ale po prostu chcę trochę iść do przodu, przejść troszkę do przodu, żeby porównać sobie. No dobra. Jeśli chodzi o Commodorka, to nie muszę dużo nagrywać, bo w końcu pokazywałem wam całą recenzję gry na Commodorka, także tyle chyba starczy.
I co? Jak możecie zauważyć, gry wyglądają graficznie praktycznie identycznie. Wszystkie są oparte o te same elementy, animacje, sprite'y, także te same definicje map. Natomiast muzyka i efekty dźwiękowe były komponowane osobno, niezależnie od siebie. Atari i Amiga mogły mieć naraz efekty lub muzykę z efektami, Atari nawet samą muzykę, natomiast w Commodore musimy wybierać muzyka albo efekty dźwiękowe z dźwiękiem tła. Co ciekawe, nie jest to nawet jakiś wybór podyktowany ograniczeniami komputera Commodore, ale bardziej wybór jednego z muzyków, który nie chciał, że tak powiem, pójść na kompromis i poświęcić jednego z kanałów na efekty. Dzięki temu, jak słyszeliście, muzyka w Commodorku jest naprawdę rozbudowana, ale też efekty otrzymały dodatkowy ambient sound. Jeśli idzie o samo programowanie, to po powstaniu jednoekranowego demka na Atari, które przygotował XXL, brat pomysłodawcy gry, pierwsza prawdziwa wersja zaczęła powstawać najpierw na Amigę, a następnie wzięto się zapisaną już od zera, niezależnie od dema, wersję atarową. Kolejna w produkcji była wersja Commodorowa, która była pisana także niezależnie, jeśli idzie o kod, i stąd wynikają duże różnice między nią a wersją amigową, na przykład zupełnie inna fizyka skoku. Następnie z jakichś tam powodów porzucono pierwszą wersję atarową i pojawił się nowy programista, który jednak miał już dostęp do kodu z Commodore i dlatego te dwie wersje są do siebie bardzo zbliżone, jeśli idzie o mechaniki i na przykład rozłożenie obiektów na mapie. Występują jednak pewne różnice, no na przykład w fazie poruszania się przeciwników, głazów czy słupów. Wersja amigowa i 8-bitowa podczas produkcji dalej się od siebie oddaliły, szczególnie gdy w Amidze zmieniono tor skoku na parabolę. Okazało się też, że są w niej trochę inne zasady przenikania postaci gracza przez platformy. Generalnie przez to ta wersja stała się podobnież
To potwierdzam, trudniejsza. Jeśli idzie o technikalia, to najbardziej wydajna jest wersja komodorowska. Dzięki działaniu w trybie Hi-Res jest miejsce na największą ilość animacji, które nie mogły się znaleźć w bitmapowym trybie na Atari. Za to niektóre animacje w samym Atari są płynniejsze, bo obiekty mogą się tam poruszać o jeden piksel, a w Commodorku o cały blok 8 pikseli. Jeśli idzie o przeciwników, o nietoperze, to te 8-bitowe poruszają się po prostszych liniach w te i z powrotem, a w Amidze są to już linie zamknięte i nietoperze latają sobie tam w kółko. Co ciekawe, wersja amigowa ma najwięcej problemów z wydajnością i dodatkowo jest dość pamięciożerna, co wynika z faktu, że jest napisana głównie w Blitz Basicu i później skompilowana, a nie napisana bezpośrednio w assemblerze jak wersja na Commodorka i Atari. Spytałem też, o co chodzi w tym wchodzeniem w Amidze po drabince, co takie kawałeczki skokowo. Okazało się, że jest to wybór czysto artystyczny, po prostu ludzik wchodzi szczebelek po szczebelku. Czyli reasumując, mamy tutaj do czynienia tak naprawdę z opartymi na tej samej grafice i mapach trzema osobnymi, tworzonymi od zera grami, z których dwie są do siebie bardziej podobne mechanicznie, a jedna troszkę mniej. I co? I wydaje mi się, że pozostaje Wam po prostu kupić sobie jedną, dwie lub trzy wersje, w zależności od tego, na jakie komputery tych wersji potrzebujecie i samemu przekonać się, jak się w te gry gra, no szczególnie, że gra się w nie troszkę inaczej. Mi się najbardziej podoba chyba muzyka z Commodorka, no i ogólnie mi się Commodorkowa wersja najbardziej podoba, bo tam jest zaimplementowana ta funkcja ułatwiająca używanie specjalnie przeze mnie joysticka. I to wszystko chyba w tym odcinku. Dziękuję Wam za uwagę, dziękuję za wsparcie naszego kanału, czy to na Patronite, czy to na YouTubie. Zapraszam Was do zajrzenia naszego Discorda. Pozdrawiam, Borg Retrogralnia.